Cześć, z tej strony Kiwi z kanału WEO, a dzisiaj jest ze mną Oliwia.
Tak, jestem ja. Właśnie ja.
Mogłaś powiedzieć po prostu cześć.
Ale dobra.
<clears throat>
Gramy w ogień i wodę. Ja jestem ogień. Proszę bardzo.
Jestem woda, świetnie.
<laughs> Spaliłeś.
Retry, Oli, dawaj.
Retry, retry.
Dajcie łapkę w górę, jeżeli spodoba się wam ten odcinek.
No O. I na co? Dobra. Teraz musisz skakać chyba tu.
Nie.
Tak.
Tu? Ty tam zejdziesz?
No.
I ja wtedy tam, gdzie ty jesteś. No i teraz ty tam, gdzie ty jesteś. O właśnie. Kurczę, jak ja
Dobra. Ty tam musisz wejść.
mam to przeskoczyć?
No właśnie. No i retry.
A, nie, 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 czekaj, idziemy dalej na razie.
Aha. Nie wiem, jak chcesz to zrobić.
Ech.
No właśnie.
Jak będziecie słyszeć prosto moje niewyspanie, to przepraszam. Ale no.
No, spała na sofie. Tyle mogę powiedzieć.
Kurde! To jest trudny poziom.
No to po co taki dałaś?
Nie wiem.
Proszę bardzo. Nie no, jak ja mogłam tam doskoczyć? Wika, czekaj, nie, nie, nie! No jak? I to tu, tu, czekaj. Tu, ja cię przeprowadzę. Albo dobra, nie. A tam musisz iść.
Czekaj no.
O.
O.
I teraz musisz tu pójść, tak. Ja ci teraz to tam przywiozę, okej?
Aha.
I teraz będziesz mogła nareszcie zejść. No, proszę. Czekaj, czekaj.
Weź mi tego kamyka tam też przyprowadź, Oli.
Ale jak? Przepraszam bardzo.
Nie, nie.
Czekaj.
O, udało się. Czekaj, a ja mam wodę tam pod. Nie!
No i skiepściłam. Dobra. Teraz ty prowadzisz. Logging. Okej.
Ja mam tutaj Ulała troszkę muzyki.
Od razu lepiej.
No weź mi tam jeszcze przytrzymaj to.
Sorka. To przeze mnie tak. Sorka, nie wiedziałam.
No wcale, byłyśmy już przy końcu Oli poziomu. Stój tam.
Tu stoję.
Pójdź.
To ja sobie pójdę drugą stroną, może tak jakoś. No i nie doskoczyła.
Dobra, doskoczyłam.
Ale dobra, to zaraz się zrobi chyba. A, no nie. No, schodź.
Tak. Nie no!
No, mogłaś zeskoczyć.
Nie trafiłam!
Jak mogłaś nie trafić? No to już. Idę.
Jesteś wodą.
Jestem wodą? Okej. Postaram się. Dobra. Jestem. Czekaj. Okej.
Iza, to nie jest takie proste.
No ale przynajmniej się wywaliłam później niż ty.
Czekaj, muszę coś zobaczyć, okej?
No okej.
Może ty wcale nie musisz na to skakać, tylko patrz, jak ja trzymam ciągle ten przycisk.
No właśnie,
No to Oli, spróbuj tak zlecieć. Nie, Oli, nie to.
nie to?
Nie, nie skacz. Patrz, ja w ogóle nie skaczę, tylko tutaj i ląduję.
No to zrób mi to. Skoro tak myślisz, tylko wiesz.
No właśnie.
No to dalej to ja jestem już ogniem może, czy coś.
O.
Nie zaskoczyłam.
Świetnie. Oli!
Wszystko jest dobrze. No niestety. Ale po co, to ja nie wiem. Przecież.
Czemu mi tak postać biega?
Tu właśnie nie zdążysz.
No wiem. Zepsułaś znowu.
Znowuż.
Ty się tam nie ruszaj.
Ja się nie ruszę.
Idź już.
O, idę. Idę.
No. Teraz tutaj, Oli, tak, na krawędzi. I dopiero skok.
Okej, no.
Jak już tam zlatujesz.
To... Tak. Aha, zapomniałam wcześniej przesunąć.
No to idź już to przesunąć.
Czekaj. Czekaj, mówię. Nie, nie schodź. Kikuś. Patrz. I teraz, dobra. I czekaj, ja ci tam już podsuwam. Jasne. Po prostu zleć. O, przepchnę cię.
Fajnie by było, jakbyś ten kamień też przepchnęła, wiesz?
Przepraszam. No wiem.
Dzięki, już sobie poradzę.
Właśnie ci... No, to ja lecę? Może, czy coś? A, to teraz ja cię muszę przepchnąć. No tak. Idź do przodu. Dobra, ale mimo wszystko jeszcze muszę... No, hello!
Tak, daj ten kamień tutaj.
No wiem. W sumie tak też się do tego przyda.
Nie da.
No ale nie da rady, no.
To najpierw, Oli, ty tutaj stań, a ja sobie tam przelecę.
No w sumie tak. Tylko jak ty chcesz tam dolecieć? No dobra, no.
O, czekaj. Teraz ty mi tam ten kamień.
No, tamten kamień. I to dwa razy cię muszę przeprowadzić. Skakuj.
Zostaw ten kamień.
Zostawiam. No, proszę.
Czekaj, no nie spychaj mnie.
Proszę wejść na statek. Uwaga, do góry idź. Bardziej, no.
Dziękuję za ten przecudny lot. Do widzenia. Zbierz tam ten...
O, no.
No to minuta 35 sekund. Nie sądzę.
Oli, wiesz, że tutaj... To jest jakaś Bardzo świetnie. Dobra, czyli to czekaj. Po co jest ten kamień teraz?
A mnie się pytasz?
Tak. No po... No, Oli.
Dobra, ja sobie idę na górę, okej?
Oliwia, sprzątaj, póki Wiktoria gra.
Ale nagrywamy odcinek! Teraz sobie sama musisz wziąć tamten kamień i przepchnąć na niebieski.
Tam, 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 tam.
A sorry, sorry, nie, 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 sorry, sorry, sorry. Bo złą stroną poszłam. Ty wejdź tam, do góry. Okej? Do góry idź, tam na zielone. Sorry. Wstanę ci nawet. Proszę, i teraz do góry. Sobie już pójdziesz.
Nie! Uff.
Dobra, trzeba otworzyć U. I co to odblokowuje? To odblokowuje.
To odblokowuję to i tam. Okej, czyli ty musisz iść tutaj.
No, okej, czyli górą sobie przejdę. Okej, no.
Czekaj, co tutaj jest?
O, proszę bardzo.
Dzięki.
Ale to się fajnie... Zobacz, jak to się otwiera.
No właśnie widziałam.
Widziałaś, no tak super, nie? Zamykam cię, nie wiem.
No ej! Weź mi to zostaw otwarte.
Ale ładnie, naprawdę.
Czekaj, a ty masz... Kurde, już tam nie mogę zejść.
Aha, czyli ja potrzebuję chyba czerwonego. Zobaczmy. A, bo ja potrzebuję dzisiaj
No właśnie czerwony jest tam. Więc musisz tak to przekręcić. Przekręć ten biały.
biały, no okej, no.
Okej! Teraz tobie coś powinno się otworzyć. Idź już. Idź tutaj.
Okej, ale to jest dla wody. Do przejścia. I ty mi musisz potem pójść i tu jest dźwignia. No musisz wyjść, Kikuś. Musisz wyjść.
Świetnie, tylko jak?
I tu.
No, ręką mi zasłaniasz.
Wika, ale tędy możesz sobie przejść. Bo to jest połączone. No. Musisz mi włączyć i ja po prostu zejdę na dół i też sobie wejdę. Teraz sobie już
Proszę bardzo. No Oli!
No właśnie. Ale ja chciałam tylko zejść.
Ej, okaże się, że na odcinku zrobimy tylko 2 levele.
No.
Dobra, to tak, to ty mi przytrzymasz, tak? To dzięki, to ja sobie pójdę. Okej, to...
Dobra, ty to masz już otwarte, to później tylko ja zostanę.
Dobra. To tak, to... A, Wika, bo jest taki problem, że ten... Dobra, to... No właśnie. I ty mi teraz musisz zejść jeszcze na dół. Chociaż nie, tymi dźwigniami musisz tak pokierować, żeby... To właśnie mi się teraz otworzyło. No ale tu!
Nie, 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 czekaj, że...
Gdzie? A tam, dobra.
O, dobra.
Teraz jest dobrze. Proszę zejdź. Ja sobie w sumie tędy zejdę, bo będzie bezpieczniej. A w sumie jak później wejdę, to nie. To sorry. Zamykam cię.
Jestem na krawędzi!
No jakie mam tam... Czekaj, masz inny sposób na zejście na dół. Chyba tu? No. No proszę cię.
Ja nie mogę! Idź już tam na górę.
Dobra, to idę. Tylko wiesz, że dla mnie to jest później. Bo ja nie mogę sobie tego zejść po prostu. No. Dzięki. Ja już tam obracam, żebym mogła tam do ciebie wejść, otworzyć ci. Ale i tak będziesz musiała wparować tu, wiesz?
Już nie wiem, bo już idę.
Dobra, i teraz możesz.
Dobra, to przekręcamy, to przekręcamy i pyk. Teraz tobie otworzyłam. Zostań tu.
Tak, no. A jak ja mam to zrobić? Powiedz mi jak? Żeby ten...
No ej!
No co?
No, zablokowałaś!
A, sorry.
Teraz już tam możesz wejść. Dobra,
Jakie mam stąd? Jakie mam?
O, dobra, czekaj zaraz. Ja nie mogę już tam zejść.
Okej, udało się. A nie, jednak nie. To...
Tak, przez cały czas, Oli.
Okej, dzięki.
Mówiłam ci. Dobra, już tam tych rzeczy nie zbierzemy.
No.
Czyli tak, to wygląda jak to jest to fioletowy.
8 tylko minut. W sensie sekund tam zabrakło. Minut, no. To teraz ty, królowo.
Uuu.
To ja...
Okej, podoba mi się taki styl.
No.
To co ja mam, przepraszam bardzo, zrobić?
Jak powiecie... Czekaj, ja tu...
Jakie?
Uuu, kulka!
Na dół trzeba.
Kulcia. Czekaj, czekaj.
Jeśli będę.
Żółty. Tylko jest żółty. Nie wiem.
Tu jest żółty.
Nie wiem. Kulecka. To się. Okej.
I co my teraz zrobimy? No właśnie.
Czekaj, bo...
Bo trzeba do ciemno-niebieskiego, czyli tam wysłać.
Czyli do ciemno-niebieskiego, czyli to trzeba tędy wysłać.
Czyli... No.
Okej, czyli retry.
No.
No i tak, tobie wyznaczam miejsce.
Tak.
To ty stajesz na tym guziku.
Na tym guziku, okej.
Czekaj. Ja stoję... Czekaj, da się... Jeżeli dam ten guzik, okej, i potem będzie trzeba jeszcze tam na czerwony, tylko że my nie mamy żadnego...
Wikuś, moim zdaniem tak. Ja pójdę... Kurde, bo ty powinnaś być tu. Ja bym potem zeszła na dół. Tak. I ty byś tu próbowała zaklinować tą kulkę, nie?
Właśnie nie mogę.
Potem byś ją zamknęła. Ja bym tu poszła i tu. I tu potem jeszcze i tam.
Oli, dla ciebie jest to zadanie.
Co?
Najpierw musisz... Czekaj.
Co?
Ty musisz iść na ten guzik żółty. Pode mną co jest.
Okej.
To ty idź tam.
A nie, przepraszam bardzo, w wodzie zaobsydianować się?
Nie.
Prawie to zrobiłam, wiesz? O, jestem.
Dobra, i potem będziesz musiała bardzo szybko przejść tutaj na czerwony. Ja po kliknięciu tego muszę jak najszybciej znaleźć się w guziku jasno-niebieskim. Gotowa?
Mhm. Chyba tak. Wiesz? Chyba tak.
Przeskoczę troszkę. Start!
Ko, dobra. Wparowuję, wparowuję, wparowuję.
Kurde, nie mogę się wydostać, nie mogę się wydostać!
Super szybko. Super szybko! Sorry.
Dobra. Otworzyło nam to. Dobra, retry, bo nie mogę się wydostać. Noga mi utknęła.
Mhm.
Ten poziom koniec. Finish. Dobra, pozycja numer 1. Oli!
Dobra.
Nie wpadnij tam do wody.
Ciup i ciup i ciup. Tak? To samo co wcześniej?
Tak, to samo co wcześniej. Nie! Kulcia!
Ona ucieka.
Kulcia! Wracaj tam! Ulcia!
<laughs> Sama by sobie otworzyła.
Stój tu! Ja ci nie mogę.
Kulcia. Szybko!
Nie, nie, nie uciekaj!
Szybko, szybko! O!
Hop, dobra. Muszę cię przeskoczyć i delikatnie tam pokupić. Dobra, misja, start. Pędź! Pędź, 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 pędź! Nie tu! Oli, tu!
Sorry, tu.
Teraz drugie, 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 drugie!
Ale tu jest woda i ja nie mogłam podskoczyć.
Oli!
Więc ty to...
Czekaj, jak ja mam to zrobić? Dobra, pozycja numer 1, pozycja numer 2, wszystko wiemy, chyba tak.
Teraz jej już nie przesuwaj.
Kulka? Stój tu. Masz tu stać. Dobra. Akcja zaczęta. Okej, to nie będzie aż tak szybko lecieć, jak się spodziewałam. Czyli dobra, potem... Na czerwony, na czerwony, szybko!
Lecę!
Dobra, nie musisz, dobra, nie musisz.
Dobra, Wikuś, ty teraz musisz zejść, tak? I ja muszę na biały, a ty musisz na czerwony. I teraz szybko na zielony. Chyba. Wika, jeszcze raz się wracaj na biały.
No nie! Czyli ty tam musisz zostać.
Sorry. I ty musisz wparować szybko na zielony. Dobra. No ale jest już lepiej, nie?
Świetnie, dzięki. Zaraz idę robić te croissanty, żeby się uspokoić.
Pędzimy.
Tym tam. Cicho!
Ja nie ginę. Pięknie sobie przechodzę.
Kucia, zostań, zostań.
Zostań.
Dobra, piłka. Start. Nie! Dobra.
Dobra, szybko, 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 szybko.
Dobra, rozpędziło się. Dobra, nie musimy się teraz tam śpieszyć.
Tak. A więc ja idę na biały, a ty musisz na czerwony i potem na zielony. Ma się rozumieć?
Dobra, ty tutaj musisz to trzymać.
Tak.
Ja to tylko puszczam.
I udało się!
Jest, dobra.
Nareszcie!
Czekaj.
No teraz ci już nie zginę. Aha, diamenciki. Dobra.
Dobra, idziemy.
Proszę nie zwracajcie na to uwagi.
Dałyśmy radę na czas, Oli!
Dałyśmy radę?
Tak.
Wow.
Widzisz? Na czas.
No.
Jeszcze raz.
Jeszcze.
Jeszcze raz ty zbierasz tego diamencika. I robimy na zielony.
Ale wiesz, że nam się to nie poprawi?
No właśnie.
Bo ja sprawdzałam. Dobra.
Portal next one. Niam, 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 niam.
Tam u góry musisz. Do góry musisz.
Tylko ciekawe tylko jak.
Tu chyba.
Nie, to ty musisz.
A ja!
Proszę bardzo, skakać.
Dzień dobry!
Nie! Dobra, czekaj. Teraz musisz tam wyżej pójść chyba.
Dzień dobry, ale...
Teraz ten fioletowy, czekaj. Hop.
No ale tam u góry on jest.
To czekaj. Tędy trzeba.
Uff, a ja ci tego czasami nie mówiłam, tak?
Dobra, masz ten kamień. Musisz tędy przeskoczyć. Tędy co ja. No, Oli! Masz tutaj przeskoczyć, zatrzymać się na tym małym kamyczku gdzieś w portalu i dopiero...
No to zrób!
Dobra. Hop. Przeszukaj się.
Szykuję się na nic.
Co teraz ja mam? Dobra, Oli, skaczesz.
Tak.
Oli, teraz ty! Dobra, udało ci się. Ej, git! Nawet w dobrym miejscu.
No tak się, wiesz, no.
Co, ma się tą rękę?
No wiesz, no.
Hop. I jestem.
Teraz jak mam ci ją?
Masz go zepchnąć do portalu.
To otwórz portal!
No nie, bo masz tam go zrzucić.
A, okej.
Rzuć go w przepaść. Świetnie. Prosto bravissimo.
Wiesz, że my chyba potem mieliśmy ten zrzucić?
Nie, ja wiem, Oli, wszystko.
No to jak my się niby dostaniemy na górę?
Proszę bardzo. Oto nasze rozwiązanie.
Aha, czyli ja mam teraz...
Gdzie ja je byłam?
U góry! A gdzie?
O, jestem.
Ja nic nie zrobiłam. Chcesz, to kończ odcinek.
Nie!
Wiesz co, ja sobie przeteguję od razu. No, ale...
No, masz tam skoczyć. Masz tam skoczyć.
Czemu? Za co?
Ale to jest trudne!
<clears throat> No, Oli!
Dobra, to sama sobie to rób.
Ostatnia próba.
Sama zobaczysz zaraz, jakie to trudne. No i prawie sama do wody wpadłaś.
Proszę bardzo. O nie! Dobra, żyję.
No i tam się nie da właśnie.
Ja sobie to tutaj przeskoczę. Hop. Nie! Dobra.
No. Jeżeli spodobał wam się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli
Zasubskrybujcie nasz kanał, żeby było mniej nerwów. No i ogólnie. Dziękuję, jeżeli zostawiłeś.
łapkę w górę.
Ale czy zostawiłeś na pewno? Zostawiłeś?
Właśnie.
Jeżeli tak, to jutro kolejny odcinek.
No.
Z ognia i wody.
Tak.
Cześć.